Witam, witam, witam w dniu 21, czyli w zakończeniu trzeciego tygodnia otwierania skrzyneczek. Czy Dust 2 i jego piaski wspomogą w zdobyciu rękawic? Sprawdźmy to. Jeżeli nie będzie to niebieski skin, odpowiedź brzmi tak. Różowy. Ale niestety CZK mocno zaryta, bo jest taka ciemna, jeszcze tu ma takie poniszczone. Powiedziałem, że po testach boju. Tak, trafiły! Ogólnie jak jest ten skin jest w lepszej jakości, to jest po prostu chyba jaśniejszy. No i nie jest tak oczywiście zryty. No cóż, ale uważam, że skinek ładny. Tylko szkoda, że CZ jest takim słabym pistoletem. Jakby miała jeden magazynek więcej, to by fajna. Ale przez to, że ma tylko 24 naboje, dobrze pamiętam, to jest mocno średnia. No cóż, dziękuję za oglądanie, widzimy się jutro. Pa, pa!